Kiedy pierwszy raz przynoszą ci rannego, w warunkach tego stresu, widzisz krew, dookoła ciebie stoją ludzie, którzy mówią, no medyk, teraz twoja kolej, to wiesz, gdyby on miał rozcięty palec, to tobie ręce będą latać i będziesz szukał na siłę, czy on nie ma jeszcze przypadkiem dziury w plecach. To był ranny, który miał rozerwany nos, rozerwane usta, zęby mu wisiały na takich strzępach dziąseł.
Jeżeli wojsko tak wszechstronnie korzysta z moich umiejętności, to może ja pójdę do tego wojska, będę częścią tego wojska.
Psycholog mi powiedział wprost, teraz te wyniki są ważne rok, po czym mówi do mnie, no ale czy ten rok coś zmienia?
Jak po takich 2 latach wraca się do normalnego kraju, cafe latte?
Kiedy usłyszałem drona, bo ktoś na koncercie tam nagrywał, ja się kuliłem. Ratowanie życia jest znacznie bardziej wartościowe niż odbieranie tego życia.
Fronty wojny. Zapraszają Marcin Wyrwał i Edyta Żemła.